Tak. Witajcie, jestem BARTEX i
Wielki Tata, witamy podobnie w grze
Clash.
Royale.
Mamy dzisiaj do odebrania nowe rzeczy.
Jakie, Bartek, nowe rzeczy mamy do odebrania?
Nową ewolucję. I na dodatek nową.
Darmową ewolucję do Mega Knighta, którego mamy na 14 poziomie, proszę Państwa.
Będziemy go testowali nawet na 14 poziomie. 14 poziom to jest chyba największy.
15 jest największy.
15, ale...
A żeby mieć 15, to trzeba mieć specjalne takie karty, a których nie mamy. Bartek, kupujemy sobie.
O, nasze banery.
Jeszcze raz sobie kupię. Wydałem sporo, jest to nieistotne. I patrzcie, co tata sobie wykminił. Już niedługo będzie możliwość ulepszenia na 15 poziom, bo mamy blisko karty. Jakie? Już Wam pokazuję. Bartek się nie do końca orientuje. 42 tysiące. Jeszcze zostało 8 tysięcy i będzie możliwość ulepszenia jednej na kartę Elite.
Czyli kogo?
Czyli wybierzemy sobie kogo?
Mega Knight. Ha, ha.
No może Mega Knighta. Znaczy nawet nie Mega Knighta, Bartuś.
Knighta.
Knighta mamy już.
Na 15?
Albo Knighta, albo Mega Knighta. Zobaczymy. Teraz, Bartek, zrobimy taki myk, że odbieramy naszą ewolucję za darmo, bo był taki event jest, że po prostu macie zdobywać pucharki każdego dnia. Jest teraz 9. dzień i po prostu po kolei macie swoje zadania i ten każdy punkt to jest każda koronka, którą danego dnia zdobywacie. I zdobywamy, Bartek,
Nową ewolucję!
mamy ewolucję do
Mega Knight.
za darmo.
Darmo.
Tylko wystarczy grać.
I w sumie nie jest darmo, bo czas to też jest pieniądz trochę.
No to ludzie płacą i grają, więc lepiej mi za darmo. I mamy teraz ewolucję, teraz jest kozak, zobaczycie.
Free upgrade.
On podnosi, skacze, rzuca, wszystko fajnie. Dobra, mamy go. Odchodzimy sobie w nasze te deki.
O.
Przenosimy sobie ewolucję.
Można dwie ewolucje mieć.
Teraz można mieć dwie ewolucje, ale w tym tylko przypadku, jak mamy taki tryb, w którym jestem teraz, i że mamy 3427, nie wiem, pucharków.
Mogę zagrać.
Nie, nie możesz zagrać, bo nie grałeś w ten tryby i możesz odpalić sobie boksy i podmienić banery.
Ale...
Odpalaj. Zobaczymy, co wyleci.
Nowy Battle Banner i ostatni, co nam wyleci, Champion Belt. I weźmy sobie teraz może w te banery, zmieńmy sobie na jakiś inny. Dwa już znalazłem wcześniej, więc będzie coś ciekawszego. Bo chyba będą ostatnie, bo tu są nowsze, nowsze, nowsze. Wybierz sobie ten, czy ten.
Ten. Taki leśny.
A zmień jeszcze główny.
Główny na...
Tego.
O!
O, fajnie wygląda. Powiem ci, że fajnie wykminiłeś. Dobra. Odpalam sobie teraz meczyk. Chodzi Bartek, ja ci pokażę, o co chodzi. Bo teraz jesteśmy już na kolejnej arenie.
A to może jest dodatek do tego tamtego banera. O, nowy tryb. Knight na dole.
Knight na dole, żeby długą drogę wydłużył. Zobaczymy sobie, jaki ruch wykona.
Taki sam.
Na 14. Trochę poczekał dłużej. Więc zobaczymy, jak teraz pójdą gobliny. Kolejny jego ruch.
O Boże, on dobrze zrobił.
Ja sobie poczekam. Nie będę się podpalał. Sobie puszczę tutaj, żeby szybciej zrobić ewolucję Mega Knighta.
No nie.
I skaczemy do góry. O,
Też dobrze zrobił.
jeszcze lepiej zrobił. Ale teraz nie podpalam się, nie rzucam jednostek, to nie stracę.
Jak zawsze się traci i zyskuje.
Może uda się teraz to.
Magic Archer. Zauważyłem, że gramy przeważnie tym samym deckiem teraz. Teraz ten sam deck jest.
No bo mam na wyższym poziomie po prostu i tylko dlatego. Poczekam, że może coś nie dołoży. Dołożył coś.
Co to jest?
Jakiś mega czar, który dodali do Clash Royale i do końca się jeszcze orientuję, o co chodzi z tym. Nie będę puszczał się rekrutów, bo jest to 7 tak naprawdę punktów, a mnożnika jeszcze szybkiego nie mam.
Rekruty na koniec. Na minutę ustawimy.
Puszczę sobie z prawej strony naszego tego. Puszczę sobie gobliny, żeby zniszczyły.
Oj ja. Dobra, dajemy mega, mega TT gościa, bo taki nas rozwali. <laughs> Jak to wygląda? A.
Dobra, puszczamy dalej.
Te mega jednostki mogliśmy puścić. Chyba nie przekminił trochę.
Poczekam. Poczekam. Czar znikł.
I mamy rozwaloną wieżę. Co jest?
Jeszcze nie masz rozwalonej wieży.
Mogliśmy Archera puścić.
Mogliśmy puścić. Ja mam jeszcze tego. Niszczymy sobie spokojnie.
Ojeju, tata.
Puszczamy sobie pan.
Wybronić się musi.
On jeszcze puści, tak. Ja sobie puszczę Archera. Puszczę sobie Knighta z prawej.
Rekrutów. Po lewo mógł możesz puścić. No nie, po prawej jeszcze jest.
Puszczam.
Puszczać.
Teraz muszę z prawej puścić sobie typa, żeby zbijał, żeby na wieżyczkę nie szło. Potem sobie opuszczam Archera, żeby wieżyczkę zbił. Zbił mojego. Puszczam sobie z tyłu rekrutów. Leci moc.
O nie.
Puszczam sobie Mega Knighta na środek.
Mega Knighta.
Znaczy Knighta. Puszczam sobie tego.
Overtime. Za chwilę będzie. Patrzcie, po lewej Wielki Tata rozwala. O kurde, Wielki Tata się skupił. Patrzcie, co się dzieje. Akcja. Mega Knight versus Mega Knight. Strzałę puszcza.
Wieżyczkę ulepszoną.
Po lewej patrzcie, ile Wielki Tata ma. Po lewej bym puścił kogoś. No ale co? Pokonane. Pokonane.
Patrzcie, rekruci zrobią robotę po lewej. Nie przypilnował lewej strony.
Mówię.
Przepraszam, że się nie odzywałem, ale chciałem się skupić po prostu na grze.
Ale Wielki Tata, gościu się nawet nie skupił, zauważyłeś to?
Znaczy nie skontrolował lewej strony. O, co ja dostałem jeszcze? Książkę jakąś? Special offer? A, już mamy kolejny dzień. Mamy kolejny Final Crown Challenge. Teraz dostaliśmy sobie golda.
Gold jest bardzo dużo ważny.
O, i dostaniemy sobie teraz emotkę oraz kolejny dwa do Mega Knighta ulepszenia.
Emotka.
I chodzi mi głównie o to, specjalna oferta. Nic mi to nie daje. To też nie daje. To bym sobie chętnie kupił. Za 100 tysięcy golda, może będzie jutro. Przez co będę mógł ulepszyć szybciej na 15 poziom Mega Knighta. Jakaś książka?
Free.
A, potem trzeba będzie już płacić za kolejne.
Jakaś nowa legenda.
O, plus 110, plus 60, plus 2 ulepszenia. Do Mega Knighta przydałoby się ulepszenie. Nie mamy do princeski. Dobra, i mamy też do jakiegoś bohatera. Jest archerka, kolejny poziom.
12.
A to już trzeba płacić, to zrobili podobnie jak w Brawl Starsie. Kupujesz jedno i dochodzisz do kolejnego. Tu już jest ulepszone, tu jeszcze sobie wejdziemy w ten. I moim zadaniem jest, jeszcze aby się fajnie udało, dojść i zdobyć sobie kulminacyjny moment Goblins Ancestral Palace.
Ancher Place. Place.
I tutaj dojść sobie do tego momentu. I tu jest coś ciekawego do uzyskania. Zapraszamy do Bartex i Wielki Tata, więc mam nadzieję, że pogracie razem z nami. A my co? A my widzimy się w kolejnym odcinku.
W kolejnym odcinku.
Heja!
Heja.